Agnieszka zerwała zaręczyny i postanowiła być sama, bo jej kandydat na męża źle odpowiedział na trudne pytania. Tomek nie wierzył, że spotka kobietę, która myśli tak samo jak on. Czy w ich życiu może wydarzyć się coś jeszcze?
Byłam sama e, chyba około dwóch lat, może więcej. E, z tego powodu, że miałam bardzo zdefiniowane dobrze pojęcie mężczyzny mojego życia. Byliśmy zaręczeni. E, myślałam wtedy, że to wielka miłość. Jednakże w pewnym momencie przychodzi taka refleksja, że, trzeba, że będziemy mieli dzieci, będziemy wychowywać wspólnie um, ludzi i bardzo ważne jest to, co mówi dzieciom ojciec.
W wcześniejszym związku miałem takie wrażenie, że to yy, ja pracuję na ten związek i ja dawałem z siebie za dużo i jak stwierdziłem, że koniec, wtedy odetchnąłem.
Mieliśmy bardzo różne poglądy na temat wiary. Mój narzeczony nie był wychowany w rodzinie katolickiej. Um, powiedział, że moją wiarę przejmie, aczkolwiek tylko tą zewnętrzną jej część. I pewnego dnia mieliśmy taką rozmowę na temat Pana Boga. Mieliśmy rozmowę na temat Eucharystii i on coś powie, i zapytałam, co powie mojemu dziecku, naszemu, naszemu synowi, jak się go zapyta, co to jest ten opłatek. No i on powiedział, że powie naszemu dziecku, że to jest symbol. No i wtedy już wiedziałam, że nie chcę, żeby moje dziecko tak uważało.
Byłem mm, parę miesięcy po nieudanym związku. Mój szef stwierdził, że muszę koniecznie, koniecznie muszę coś ze sobą zrobić. I mówi, a w radiu słyszałem o takim portalu. No i dostałem polecenie służbowe, że mam się tam zalogować.
Byłam sama, więc jest to konkretny zamiar znalezienia e, kogoś. Z tym, że ja byłam tak bardzo zniechęcona poprzednimi związkami, że y, szczerze mówiąc nie wierzyłam w to zbyt mocno, że znajdę kogoś odpowiedniego dla siebie. Chcemy żyć w takim przekonaniu, że single są modni, że to jest coś fajnego, że dobrze mi tak, że jestem młodą, zaradną kobietą i nie potrzebuję mężczyzny. Próbowałam wokół siebie taki obraz budować i wiele osób to robi, jak widzę, tak samo.
Przeglądałem te profile. W jakimś czasie trafiłem na, na, na profil obecnej mojej żony. I to też było tak na zasadzie, że przeczytałem i yy, dodałem do kontaktów.
Zalogowałam się na tym portalu. Szybko i sprawnie. Bardzo dużo trzeba było e, myśleć przy wypełnianiu profilu swojego. Trzeba było się zdeklarować, co sądzisz o eutanazji, o aborcji, o antykoncepcji, o czystości przedmałżeńskiej. Dokładnie wszystko. To, co z reguły mężczyźni na przykład chcą zataić.
Pierwsze, yy, rzuciło mi się w oczy jej zdjęcie. Bardzo atrakcyjnie wyglądała na tym zdjęciu. Drugie, miała... No, podobał mi się jej profil.
Tomek w ogóle postąpił bardzo nieładnie i niezręcznie, ponieważ po prostu mnie dodał do kontaktów. Do kontaktów dodaje się osobę, którą się zna i z którą się co najmniej koresponduje. On tak mnie zwyczajnie dodał do kontaktów, więc ja się zbulwersowałam.
No ja tam traktowałem to jako po prostu skrót do, do profilu.
Także bardzo fajnie jest to pomyślane, że jest od razu trzeba pisać, jakim się jest naprawdę.
Bardzo ostre miała odpowiedzi na temat aborcji. Równie ostre miała odpowiedzi na temat czystości przedmałżeńskiej.
Jeżeli ja piszę, że aborcja jest morderstwem i zobaczyłam to samo u mojego przyszłego męża, to stwierdziłam, nieźle. Rzadko zdarza się mężczyzna, który w stu procentach popierałby czystość przedmałżeńską, ponieważ to pytanie jest, jest z reguły najśmieszniej, najśmieszniej mężczyźni opisują, że właściwie tak, dobra sprawa, ale nie, pis- nie piszą, czy są za tym. Był chyba jedynym mężczyzną, który napisał jasno i konkretnie, jakie jest jego zdanie na ten temat.
Naprawdę ciężko jest zachowywać czystość przed ślubem. To, to nie jest popularne i jest to też, no dla mnie to jest gwarancja wierności.
Lubię czasami palić papierosy. I tam było pytanie e, o palenie. I e, musiałam niestety napisać, że czasami palę. <laughs> Się umówiliśmy na placu bankowym i nie za bardzo wiedziałam, e, jak go znajdę. To podobno podeszłam do niego i powiedziałam, wiedziałam, że to ty.
Powiem tak, zdjęcia na, na profilu były dobre, ale Nie zawiodłem się.
Mówi, że ważne było dla mnie to, że jestem ładna. Dla niego to, że jestem ładna i nie wierzył, że to moje zdjęcia.
Przez cały wieczór rozmawialiśmy o Bogu, o, o wierze i o tym, jak my patrzymy na Boga.
Nie było mowy o tradycji, o jakichś zabobonach. Jedynie o prawdziwym Bogu, jaki mamy z nim kontakt. No i dało mi odczuć, że ma ten kontakt prawdziwy.
Naprawdę, kilka godzin siedzieliśmy, a ja miałem wrażenie, że dopiero co przyszliśmy.
Po pierwszym spotkaniu tak sobie myślałam, że strasznie bym chciała, żeby się Tomek we mnie zakochał.
Im bardziej poznawałem Agnieszkę, tym bardziej byłem przekonany, że z nią bym chciał spędzić całe moje życie.
Tomek oświadczył mi się osiem dni od dnia, kiedy by, zaczęliśmy być razem.
Ja pamiętam, jak raz na spowiedzi mi ksiądz powiedział, że zuchwalcy zdobywają Królestwo Niebieskie.
Nie wahałam się przyjąć tych oświadczyn, bo zobaczyłam, że to jest mój rycerz. Taki, jakiego, o jakim marzyłam. Zaczęliśmy chodzić ze sobą w Wigilię rok temu, czyli w Wigilię dwa tysiące szóstego. Pobraliśmy się w lipcu siódmego.
Takie strony jak przeznaczeni kropka p l mogą być pomocą. No, przykładem mogę być ja. No, mi pomogła. Ja na tej stronie znalazłem żonę, pomimo że nie szukałem żony, znalazłem.
Myślę, że jeżeli obydwoje zakładamy nierozerwalność tego związku, to jest na to ogromna szansa. I o co się modlimy codziennie, żeby tak zostało.